Nex Machina to świetny, wciągający krewny gry Resogun. Choć wygląda inaczej, to od razu czujemy to samo arcade'owe D N A. Manewrując wśród wrogich pocisków i nie zdejmując palca ze spustu broni, staramy się kontrolować poziom buzującej adrenaliny.
All humans saved.
Rozgrywka budzi świetne wrażenia już od pierwszych sekund. Od razu zostajemy rzuceni na pierwszą planszę i zanim zdążymy pomyśleć, ależ tu ładnie, atakuje nas pierwsza grupa wrogo nastawionych robotów. Zaczynamy więc strzelać i nie przestajemy właściwie aż do śmierci. Prezentacja jest fenomenalna, każdy etap to część większej, wielowymiarowej mapy. Po pokonaniu wszystkich przeciwników w danym fragmencie lokacji obserwujemy efektowne przejście do innego miejsca w tym samym świecie, który obraca się niczym kostka. Tytuł reprezentuje gatunek tak zwanych twin stick shooterów, strzelanek zaprojektowanych przede wszystkim z myślą o padzie. Jednym analogiem poruszamy postacią, a drugim wyznaczamy kierunek pocisków. Sterowanie jest wygodne i intuicyjne, a bohater bezbłędnie reaguje na komendy. Pomaga oczywiście stabilna płynność, czyli minimum sześćdziesiąt klatek na sekundę, zarówno na P C jak i P S cztery. Celem jest wyłącznie pokonywanie pojawiających się na planszy przeciwników, ale jednocześnie musimy oczywiście unikać ich ataków, bomb, laserów i innych wybuchów. Nie ma chwili na złapanie oddechu, a na ekranie cały czas coś się dzieje. Dodatkowe wyzwanie możemy zapewnić sobie sami, decydując się przechwytywać naukowców zagubionych w niemal każdym etapie. To zielone ludziki, co przywodzi na myśl wspomniane wcześniej Resogun. Do tego dochodzą także różne sekrety oraz inne drobne elementy, które zwiększają liczbę zdobywanych punktów, jak chociażby sprawne wykonywanie uników.
Shield. Rocket launcher.
Na końcu każdego z pięciu różnych światów toczymy walkę z bossem. To zawsze wizualny spektakl, jak zresztą cała gra. Potężny wróg zajmuje sporą część ekranu i próbuje zlikwidować nas kilkoma różnymi rodzajami pocisków. Takie potyczki zazwyczaj podzielone są na trzy czy cztery fazy, których poziom trudności coraz bardziej wzrasta. Uniknięcie ataku w ostatnim momencie i zlikwidowanie wroga, kiedy od porażki dzielił nas milimetr, to za każdym razem bardzo emocjonująca chwila. Wszystkie starcia są raczej krótkie, ale intensywne i niezmiennie satysfakcjonujące. Rozgrywka mogłaby sprawiać jednak jeszcze więcej radości, gdyby pokuszono się o nieco bardziej rozbudowany arsenał. Ulepszeń podstawowego działka jest stosunkowo mało, a broń drugorzędną też poznajemy niemal od razu. Chciałoby się nieco więcej różnorodności, chociaż i tak nie jest źle, a w ferworze walki właściwie nie mamy czasu myśleć o tym, ile narzędzi eksterminacji jest dostępnych. Szkoda też, że twórcy nie wprowadzili choćby jednego dodatkowego świata, co troszkę wydłużyłoby grę. Jednorazowe przejście trybu zręcznościowego na pierwszym poziomie trudności zajmuje około godziny, tak jak to było w Resogun. Gry tego typu nie są jednak produkcjami na jeden raz. Tu chodzi o bicie rekordów i zabawę w dodatkowych trybach.
Nex Machina imponuje też oprawą. Mimo ogromnej ilości efektów i kolorów, rozgrywka nie przestaje być czytelna. Muzyka idealnie pasuje do neonowej grafiki, a ciekawym smaczkiem są filtry do aktywowania, na przykład nakładka retro, która stylizuje obraz tak, że obserwujemy ekran starego telewizora, a dopiero na nim rozgrywkę. Gra działa fantastycznie na P C, ale warto ostrzec wrażliwych użytkowników, że interfejs został przystosowany do komputerów tylko częściowo. W menu widzimy oznaczenia dotyczące kontrolera, a gdy celujemy myszką, kursor nie znika z ekranu. Nie przygotowano też żadnego celownika widocznego na ekranie, więc rozgrywka jest nieco trudniejsza niż przy użyciu pada. Fani klasycznych strzelanek bullet hell nie powinni przegapić nowego dzieła studia Housemarque, tym bardziej, że cena jest zachęcająca. Chociaż ostatecznie gra mogłaby być odrobinę bardziej rozbudowana, to Nex Machina i tak oferuje niesamowite emocje w kompaktowej formie i wielkie wyzwanie w późniejszych etapach.
All units saved.